Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy w Geometry Dash Sub-Zero. Tutaj właśnie mamy poziomy takie jak Press Start, Knock M i Power Trip. Pokażę Wam dzisiaj, jak zdobyć wszystkie coiny na nim. <coughs> Najpierw muszę to przejść. Bo coin to jest całkiem późno pierwszy. Jakoś 50% około 60%. Podobnie jak w Stereo Madness. Ale to jest chyba mój ulubiony poziom. Jest tak fajny. To jest Press Start właśnie. I to przejdziemy. Dobra. O, teraz ta czaszka mnie będzie gonić. Muszę uciekać. Nie powiem wam, co będzie się dalej działo. O, tu będzie coin pierwszy. Trzeba tu wlecieć. A drugi tu już za chwilę. Trzeba kliknąć tylko jednego orba tutaj. I jest coin. Teraz ona dalej mnie będzie gonić. I teraz będzie coś nowego. Dobra, jestem znowu tu. Tutaj chodzi o to, że trzeba tutaj tak górą przelecieć. Dobra, poddaję się. Tam jest coin właśnie. Dobra, ale teraz zajmijmy... I tam jest koniec już, co nie? Ale teraz zajmijmy się poziomem Knock M. Tutaj nie mam coinów. O, właśnie tutaj jest ukryty. Zapomniałam o nim. No nie, tak na samym początku już jest, co nie? Znowu ominąłem? No nie. Co to się tak zacina? Znowu. No nie.
Ten poziom przecież jest łatwy. Co się dzieje? W sumie nie jest taki łatwy. Znowu pominąłem. To jest chyba niemożliwe jakieś. <laughs> Jak myślicie, widzowie? Uda mi się tu te coiny zdobyć? Znowu pominąłem. Jeszcze wcześniej ich nie zdobyłem. Na Power Tripie już mam i na Press Start, ale tutaj jeszcze nie mam. <laughs> Ale na Press Start ten ostatni coin to jest przesada. Zdobyłem przed chwilą coina, czy nie? Bo nie wiem. Dobra, nieważne. <laughs> Mam nadzieję, że zdobyłem. Bo jeżeli nie, to to, co zagrałem, było bez sensu. Ominąłem klucza, który jest potrzebny, aby zdobyć jednego coina, który tu jest właśnie. To jest trudne. Nie. Ale teraz postaram się wszystkie coiny zdobyć. Z tamtym kluczem też. No nie. O, tu jest Twisted Locket, teraz zauważyłem dopiero. A, nie zdobyłem klucza, dobra. Nieważne, ważne, żeśmy spróbowali przejść z tamtym coinem. Ten coin jest wymagany, a tam tego coina zdobyć. Ten klucz znaczy. Wtedy tam na dole będzie platforma.
Myślałam, że to tu jest klucz. Jaka pomyłka. <laughs> Jak ja bardzo chcę mieć te coiny. Ale to jest tak trudne do zdobycia. Dobra. Nie wierzę, znowu. Nie będzie mnóstwo prób, zanim to zdobędę. Że teraz tego klucza w końcu zdobędę. Myślałam, że to tu jest ten coin, bo zapomniałam, że ominąłem. Dobra. Poziom się robi wkurzający. A jeszcze w Geometry Dash Meltdown, gdzie nie mam już chyba jednego coina mam tam tylko. <laughs> Nie mam pojęcia, gdzie one są. Tutaj wiem, bo widziałam filmiki. W sumie z tamtego też widziałam filmiki, ale nie pamiętam już. Może coś... A, coś pamiętam z The Seven Seas. Ostatniego coina, ale nie pamiętam dokładnie, gdzie on był. No nie, znowu nie mam klucza. Ja nigdy tego nie zrobię. Ja nie mogę. Mam nadzieję, że w końcu przejdę to. I jeszcze zdobędę przy okazji ostatniego coina. Ten wave jest trudny dosyć. Ale nie najgorszy jednak. Tu jest coin. Dobra, teraz muszę tego klucza zdobyć. I muszę to przejść w końcu.
Znowu zapomniałam, ja nie mogę. Ja nie mogę. Już 23 próby tu jestem. Ja nie mogę. Jeszcze takiego poziomu nie było. W sumie muszę wam coś przekazać. Ja już mam wszystkie coiny na wszystkich poziomach oprócz tych, których nie przeszedłem. Czyli mam wszędzie. I na Electroline i wszędzie. Jedyne, gdzie nie mam, to na Clubstepie, na Theory of Everything 2 i na Deadlocked, bo tego nie przeszedłem. A na Clubstepie planuję mieć wszystkie coiny. Nie jak z tymi innymi, bo one są trudne. Bardzo. Ale ten poziom to jest jakieś przegięcie. Ale w ogóle jak zrobić coś takiego? Ja bym chciał umieć coś takiego zrobić. Nie wiem, jak to twórca zrobił. Że rozumiem, żeby z tymi teleportami, ale z tymi literami poruszającymi się. Jak to zrobił, bo nie wiem. Zmieniającymi się od nich. Nie dość, że wpadłem, to jeszcze ominąłem. Jeszcze się okaże, że będę to godzinę robić. Nie będę mieć jeszcze czasu na geometrydash Meltdown się okaże. Ja chcę to szybko zrobić, a to jest takie męczące. Znowu? Dobra, ale żebym chociaż tego trzeciego coina zdobył i to przeszedł. Bo to już się robi irytujące. Wtedy już mi zostanie ten drugi z kluczykiem właśnie. O, myślałem już, że tu jest klucz.
Jeszcze czego? Dobra. Teraz to już się musi udać. Bo się zdenerwuję. Ja coina nie zebrałam znowu? Może zebrałam, nie pamiętam już. Dobra, nieważne. Żebym teraz zebrał i to przeszedł. Rozumiem, po co jest ten orb na górze. W sumie ja już się dałam na to nabrać. Myślałam, że będę na górze i przez to wpadłem w kolce na dole. Więc może po to. Żebym pamiętał, że teraz klucz jest! O właśnie, o to... Nie! Właśnie o to nie chodziło. Tam się platforma pojawia, ale to nie oznacza, że mam zginąć. Czy to się w końcu uda? No znowu. Tak się raz udało. To się nie udało właśnie. Zdobyłem klucz, ale się nie udało. Jeszcze spider, jeszcze czego? Udało mi się! Udało mi się! Jest! Ale niestety nie mam coina. Dobra, kolejna próba. Ten poziom mnie naprawdę wkurzył.
Żebym pamiętał, że jeżeli nie zdobywam klucza, to gra jest bez sensu i po prostu wystarczy zginąć. Tam jest żółty coin, a ja już go zdobyłem, dlatego, bo ten. Bo aby się pojawił taki, że już zdobyty, że widział, to by musiał być ten. To musiał wyjść z poziomu jakby, co nie? Co to było? Wyjść z poziomu. Wtedy ten. I wtedy się odświeży dopiero. O właśnie, to jest bug. Oglądałem w YouTubie filmik, że jest taki i będzie mi się łatwiej zdobywało klucz. No czemu dopiero teraz to wykorzystałem? Ojdź. No właśnie, ale to nie działa najlepiej. Ale widzieliście tego buga przy okazji. Nie wiem, czemu to tak działa, ale działa. Ile ja już na tym poziomie siedzę? 14 minut, a na poprzednim siedziałam 3 minuty. To jest jakiś koszmar. Co ja na poprzednim nie dotarłam do końca. Przez tą głupią ostatnią monetę. To też jest głupie.
Spróbuję na praktysie wykorzystać tego buga, bo chcę zobaczyć, co on może mi pomóc zrobić. A może nie na praktysie, tylko po prostu zagram z tym bugiem. A, nie zadziałało teraz. Jeszcze czego? Dobra, muszę tego buga wykorzystywać, bo inaczej tego nie przejdę. Jestem pewien, że na Power Trip mi pójdzie o wiele lepiej. To będzie jakieś 3 minuty właśnie, a nie jakieś 20. W sumie to jest 17, nie 20. O. To jest problem to to, że ta muzyka nie jest synchronizowana. Jeżeli wykorzystuję tego buga. Aha. Czyli ten bug mi nie pomoże w niczym. Bo potem przegram. Zaraz się naprawdę wkurzę na tym poziomie. To nawet nie jest problem z dojściem do końca, tylko z tym coinem. Co to miało być? Czemu mnie nie wyrzuciło tak, jak powinno? Ten poziom jest... Mam nadzieję, że twórca gry zobaczy ten film i naprawi niektóre bugi. Albo ułatwi tam tego coina z tym kluczem. Bo twórca gry, czyli pan Robert, przesadził z tym. Jestem już tu. Mam nadzieję, że się Czy w końcu to się uda? Jest, mam klucza. To jeszcze zdobyć coina teraz. I potem jeszcze... Nie! To jest przegięcie! Wiecie co, widzowie? Poddaję się. Ten poziom mnie wkurzył. I trudno. Teraz Power Trip. I on mnie pewnie aż tak nie wkurzy. No zobaczycie, że na poziomach, które nie są knock M, pójdzie mi o wiele lepiej. W sumie ciekawe, jak będzie w Geometry Dash. To tutaj szybko pewnie zrobię. Może nawet lepiej niż na Press Start, bo na Press Start nie doszedłem do końca w końcu. Tam był coin. To ten coin jest fajny. I jest jednym... Każdy coin jest fajny dla mnie teraz. Oprócz tamtych. O właśnie, tak trzeba zdobyć tego coina, co nie? Tylko nie za szybko, że trzeba wcześniej kliknąć niewidzialnego orba i potem jeszcze raz. Tylko nie tak szybko, aby nie wpaść na kolce. Dla mnie teraz każdy coin jest najlepszy. A każdy, który jest w Knock M, jest najgorszy. Już mi w ogóle nie idzie po tamtym Knock M'ie. Nie, ja nie robię coinów z Geometry Dash Meltdown. Naprawdę. Nie mam siły do tego. Zrobię jeszcze Power Tripa i tyle.
Znam filmik, że Geometry Dash Sub-Zero Coins Problem. Na YouTubie jest taki. I ten. Tam były omawiane wszystkie coiny. I mówił ktoś właśnie, że to nie powinno tak być. Że te coiny są bez sensu, co nie? Ale potem była aktualizacja. I mówił, że jest lepiej, co nie? Bo wcześniej przed aktualizacją to w ogóle nie było widać, że to ma być coin. O, i tu trzeba kliknąć 4 razy, aby mieć coina. To są wszystkie coiny. Teraz wystarczy dojść do końca. Dobra, nieważne. Zdobyłem coiny. I jeszcze mogę wam pokazać, co zrobiłem w zwykłym Geometry Dash. To są moje statystyki, widzicie? Mam takie ikony, co nie tutaj. No i fajnie. No więc to już będzie na tyle w tym odcinku. Cześć, cześć.